Cześć. Ostatnio w końcu, po bardzo długim czasie oczekiwania, ukazała się nowa aktualizacja do No Rest for the Wicked: The Breach. Od ostatniego update'u tej gry minęło już naprawdę bardzo dużo czasu. Oni znajdowali się w jeszcze gorszej sytuacji niż twórcy np. Last Epocha, który podobnie jak No Rest miał bardzo długi moment, gdzie nie było żadnej aktualizacji do tej gry. Natomiast Last Epoch w tym czasie oczekiwania był już wydaną grą w wersji 1.0, a No Rest nadal jest w Early Accessie. Jak na grę Early Access, tempo aktualizacji jest naprawdę ślamazarne. I w tej aktualizacji twórcy, a dokładnie Thomas Mahler, obiecali, że będzie wprowadzone bardzo dużo zmian do tej gry, więc byłem ogromnie ciekawy, co rzeczywiście się z nią stanie. I przeszedłem teraz już całą tą aktualizację. Nie robiłem jeszcze dużo w endgame'ie, natomiast już troszkę go wytestowałem. Zajęło mi to mniej więcej 14 godzin w porównaniu do 9 godzin, które zajęło mi oryginalne przejście przed tym patchem, no bo grałem już w No Resta wcześniej. I po tym przejściu mam niesamowicie mieszane uczucia co do tej gry. Były momenty, w których bawiłem się świetnie, na przykład na walkach z bossami, ale były momenty, gdzie byłem niesamowicie sfrustrowany i miałem naprawdę ochotę, żeby ją wyłączyć. Jest to spowodowane wieloma zmianami designowymi, które zostały zrobione w tym patchu. No Rest już przed tą aktualizacją był w wielu elementach bardzo specyficzną grą i nadal nią jest, ale ten patch to moim zdaniem jeszcze bardziej podkręcił. Ale może dla tych, którzy nie grali w tą grę wcześniej, przejdę najpierw po rzeczach oczywistych, które są w tej grze, które bezdyskusyjnie są dobre i bezdyskusyjnie są złe. Zaczynając od rzeczy świetnych, no to grafika. Oprawa ogólnie audiowizualna jest w tej grze fantastyczna, ma niesamowicie unikalny, rysowany art style, bardzo dużo momentów, gdzie gra bawi się światło cieniem, co daje niesamowite efekty wizualne, bardzo dużo zabawy perspektywą przez tą specyficzną kamerę, którą gracz nie może sterować, która współgra z designem świata, przez co bardzo często są takie momenty, gdzie widzimy jakieś krajobrazy w tle tej mapy, po której obecnie się przemieszczamy. Jest tutaj bardzo duże przyłożenie do szczegółów, pojawia się efekt ruchomych liści podczas atakowania znany z Wukonga. Elementy świata zdają się mieć rzeczywistą fizykę, co również daje świetne doznania podczas walki, połączone również z warstwą audio tej gry, która jest świetna. Gra ma niesamowity impact hit podczas walki. Czuć każde uderzenie, które jest świetnie udźwiękowione, co daje ogromną satysfakcję, gdy rzeczywiście uda nam się dobrze trafić przeciwnika. Muzyka jest również fantastyczna, wpadająca w ucho, mocno zmieniająca się zarówno na różnych lokacjach, jak i na walkach z bossami. No, mogę tu mówić wiele, warstwa audiowizualna tej gry jest po prostu top. I każdy to widzi, gdy zagra w tą grę. Nie wiem, czy jest gra z takim bardziej kreskowym art stylem, mimo wszystko renderowana w 3D, która wygląda lepiej od No Rest for the Wicked. Dalej projekty lokacji i ich wertykalność. No, mapy w tej grze są niesamowite. Nie mamy tutaj żadnej losowości na tych lokacjach, ale twórcy rzeczywiście przykładają tutaj ogromną uwagę do handcraftowania tego świata. Mamy klasyczne skróty Soulsów czy też Bloodborne'a, ogromną wertykalność lokacji, gdzie przechodzimy z poziomu na poziom i potem te poziomy się łączą między sobą odpowiednimi skrótami. Mają bardzo wiele elementów, z którymi możemy wejść w interakcję. Na większość rzeczy umieszczonych na tej mapie można się wspiąć albo je po prostu zeksplorować za pomocą systemów poruszania się czy też po prostu wspinaczki. Design samych tych lokacji, które umieszczone są w grze, jest również top i to odnosi się również do nowych lokacji, które zostały dodane w tym patchu. Te nowe lokacje są troszkę nacechowane taką platformowością bardziej, gdzie naprawdę w wielu z tych lokacji pojawiają się już te elementy typowo z czegoś takiego jak God of War, gdzie mamy przemieszczanie się po lokacji za pomocą jakichś skoków, ledge'y, czy też omijanie jakichś przeszkód terenowych. Niektórzy to lubią, mi to troszkę tu nie pasuje, ale o tym za chwilę. Ale trzeba przyznać, że lokacje również świetnie są zaprojektowane i również jakby te połączenia między nimi są świetne, gdzie w tym patchu nie tylko zostały dodane nowe lokacje, ale również te stare zostały bardziej jeszcze ulepszone. Design świata również jest top. I muszę też przyznać, że sam lore tego świata, ten sposób przedstawienia tej historii, on mi ogromnie pasuje. Setting jest bardzo dziwny, bo nie jest to setting ani konkwistadorski, ani to nie jest średniowiecze, ani to nie jest coś celtyckiego, to jest taki bardzo mocny miks, ale muszę przyznać, że zainteresował mnie ten świat nawet podczas tej drugiej eksploracji, razem z tymi rozszerzeniami tej historii. Również to było napędzane niesamowitymi projektami przeciwników, jak i bossów, które są umieszczone w tym patchu, które na myśli przywołują mi nawet trochę Bloodborne, ale jest to naprawdę również niesamowity element łączący się z artstylem tej gry i jest na czym zawiesić tutaj oko. I te elementy są moim zdaniem bezapelacyjnie największymi plusami tej gry, z którymi ciężko dyskutować. Natomiast tak jak ta gra ma bezdyskusyjnie świetne elementy, tak również ma bezdyskusyjnie słabe elementy. Pierwszy z tych słabych elementów to optymalizacja, która moim zdaniem jest tragiczna. W wielu momentach pojawia się ogromny stuttering, gdzie gra spada mi do 20-30 FPS-ów, zwłaszcza gdy wchodzi się do miasta albo gdy jest się w jakiejś lokacji, która rzeczywiście renderuje jakieś to tło. Nie do końca rozumiem, jak jest zbudowany ten silnik, ale to wyraźnie widać, że jak tylko jest wymagane wyrenderowanie czegoś właśnie w tym tle, to performance po prostu tankuje w dół niesamowicie. I o ile rozumiem, że w tej grze jest masa różnorakich efektów fizycznych, pogodowych, jak i grafika, no wygląda to świetnie, ale z odpalonym DLSS-em nie akceptuję tego, że gra z kreskowym art stylem może mi spadać do 20-30 FPS-ów. To po prostu nie powinno mieć miejsca i zdecydowanie gra nadal wymaga upgrade'ów performance'owych przed releasem. Bo to już był problem nawet przed tym patchem, że ludzie narzekali na samym początku na performance, ale on dla mnie nadal jest niewystarczający. Dalej coś, co moim zdaniem pojawiło się w tym patchu i nie wiem, przez co to wynikło, ale kamera podczas gry. Ta kamera jest po prostu moją zmorą i tutaj są dwa aspekty. Jednym z nich jest to, że ta kamera jest nieruchoma i pod to jest designowany świat. No ja to zaakceptowałem przy pierwszym przejściu tej gry i rzeczywiście było tak, że twórcy zdawali się tworzyć ten świat na takiej zasadzie, że mamy ten rzut izometryczny, który jest nieruchomy przez nas, ale design całego tego świata jest jakby poddyktowany tym, że mamy ten ustalony rzut i pod to są tworzone te lokacje. I czasami twórcy coś ukryją jakby w naszym kierunku. Samo to, że ta gra jest umieszczona na wyspie i startowa lokacja to plaża, gdzie na południe jest morze, automatycznie jakby pokazuje to, jaki był oryginalny design tego świata, przynajmniej jaki miał być design tego świata, w kontekście tego, jak umieszczona jest kamera. Natomiast w tym patchu połowa tych lokacji, które zostały dodane, jest umieszczona na południe od tego głównego huba. I przez to, że ona jest umieszczona na południe, to gdy je eksplorujemy, Musimy się przemieszczać do nas, do kamery. I to mnie niesamowicie denerwowało podczas gry. To już było widać wcześniej na poprzednim patchu, że na przykład gdy się walczyło z jakimś bossem i akurat była sytuacja, że my byliśmy jakby w oddali, a boss był bliżej naszej kamery, to już dawało dziwny efekt. Ale tutaj połowa nowych lokacji jest dokładnie tak stworzona, że rzeczywiście idziemy do siebie i to jeszcze pod górę, bo ta lokacja jest umieszczona tak, że jeszcze musimy się wspinać do góry na południe. To moim zdaniem kompletnie nie działa i strasznie mi się nie podoba, że zdecydowali się dodać lokację w takim miejscu i trochę tego nie rozumiem. Uważam, że lokacje, w których rzeczywiście idzie się jakby no od kamery, one działają świetnie, ale sama eksploracja jakby właśnie w tym kierunku południa, czyli do nas, do kamery, mnie to ogromnie denerwowało. I to jest pierwszy aspekt, który mi się średnio podoba, ale on nie jest jakby głównym powodem tego, że nienawidzę tej kamery. Głównym powodem jest to, co dzieje się z tą kamerą podczas walki. Nie przypominam sobie, żeby już przed tym patchem tak było, ale teraz, gdy tylko na ekranie pojawi się więcej niż jeden przeciwnik, czyli no jest walka grupowa, kamera po prostu szaleje. Ja nie wiem, co oni zrobili. Słyszałem jakieś komentarze, że to była wola społeczności, żeby tak ta kamera działała. Jeżeli to była ich wola, to społeczność powinna być całkowicie ignorowana. Ta kamera tak idiotyczny sposób się przemieszcza podczas walki, że często zdarzają się sytuacje, że walczymy z dwoma przeciwnikami i nasza postać jest rzeczywiście całkowicie w oddali. Ta kamera centruje się gdzieś tak, nie wiem, jakby pomiędzy tymi przeciwnikami, po to, żeby jakoś, nie wiem, wyśrodkować to pole walki. To daje mega denerwujące efekty i to mnie frustrowało przez całe to przejście gry. Są momenty, gdzie walczy się z bossem, który akurat ma dwóch przeciwników, jest dwóch takich bossów nowych w tym patchu, gdzie rzeczywiście nasza postać jest hen w oddali, obok nas jest jeden z tych bossów, który robi na nas czterohitowe combo, nasz pasek staminy jest jeszcze zmniejszony przez to, że jest dalej, a kamera centruje się na tym trzecim bossie, bo tak zdecydowała, że jakoś tak dziwnie ustawi. Strasznie źle to działa, moim zdaniem to powinna być pierwsza rzecz, którą muszą spatchować w tej grze i to ogromnie mnie frustrowało podczas tego przejścia, no bo jest bardzo dużo momentów w tej grze, gdzie walczy się więcej niż z jednym przeciwnikiem. I w walce 1 na 1 ta kamera po prostu działa, no bo wtedy wie, jak się wycentrować, ale jak tylko jest więcej niż jeden przeciwnik, jest strasznie. Kolejna bardzo słaba rzecz w tej grze, która była już w poprzednim patchu i nadal nie została zmieniona, to te mechaniki z mobilek, które są w tej grze. To wiąże się z wizją głównego twórcy, o której będę mówił później, ale dla niewtajemniczonych w Noreście jest bardzo wiele mechanik rodem z Sandbox Survivalu, gdzie musimy rozbudowywać naszą bazę. Gdzie w Noreście po prostu musimy zbierać surowce, takie jak rudy jakiegoś żelaza, drewno, ryby, czy też jakieś materiały wykupywane za pomocą łopaty, po to, żeby rozbudowywać to miasto. I wszyscy vendorzy w tej grze, nasz hideout i nawet niektóre z połączeń w tym mieście trzeba najpierw rozbudować. I wybudowanie jednej z tych rzeczy nie dość, że wymaga tego, że musimy zebrać te surowce, to musimy jeszcze poczekać godzinę rzeczywistego czasu, żeby to zbudować na pierwszy poziom i 4 godziny, żeby to zbudować na wyższy poziom. I dobrze, możecie powiedzieć, że tak, jest jeden budynek, który przyspiesza to budowanie, ale nawet z tym wybudowanym to nadal trzeba czasami czekać bite 2 godziny i to jeżeli wiemy, że trzeba to najpierw zbudować. To jest straszne i jest niesamowicie denerwujące podczas gry. W Noreście są sytuacje, gdzie mamy wypchany cały ekwipunek, co jest jeszcze inną rzeczą, jak tutaj działa mechanika rozbudowy naszej postaci i to, ile możemy nosić rzeczy naraz. No po prostu bardzo szybko zapełni nam się ekwipunek. I wtedy musimy gdzieś te rzeczy odłożyć. I mamy dostępną jakąś tam jedną skrzynkę większą w tej wieży, w której jest ten gość, który nas ulepsza, ale intencją twórców jest to, żeby kupić sobie dom i w tym domu umieścić skrzynki, do których odłożymy te rzeczy. Tylko żeby kupić ten dom, musimy mieć pieniądze, a nawet jak kupimy już ten dom, to w tym domu musimy umieścić skrzynie, które musimy kupić od vendora. A jeżeli nie ulepszymy tego vendora, bo nie pomyśleliśmy o tym wcześniej, albo nie wiedzieliśmy, to musimy kupić te skrzynie od vendora, których ma ograniczoną ilość, a vendorzy resetują się raz na jeden rzeczywisty dzień, przez co dochodzimy do momentu, że możemy to odłożyć raz, znowu nam się zapełni i musimy już sobie czekać. Kompletnie mi te mechaniki nie pasują do tej gry. W grze singleplayerowej nie akceptuję czegoś takiego jak sztuczne wydłużanie gry po to, żeby czekać, aż się coś zbuduje. To jest bez sensu. Tak samo nie akceptuję tego, że na przykład miedź albo żelazo przetapia się 3 minuty u vendora. 3 minuty. I tak samo mi się nie podoba to, że w tej grze są daily i weekly questy. W singleplayerowej grze. I to są zdecydowanie trzy najbardziej denerwujące rzeczy w tej grze, które moim zdaniem bezapelacyjnie są złe. Optymalizacja, sposób działania kamery i te mechaniki z mobilek, które uważam, że jak najszybciej powinny zostać usunięte z tego No Resta. Natomiast one nie zostaną usunięte, bo wiążą się z tym głównym tematem, który chcę omówić w tym filmie, czyli z wizją Thomasa Mahlera, czyli głównego designera tej gry. Ta wizja jest głównym powodem, przez który uważam, że ta gra po tym patchu wpadła w całkowity chaos, związany z tym, jak rzeczywiście działa w niej gameplay. Mogliście może o tym słyszeć, ale Thomas Mahler jest bardzo wokalnym deweloperem. Nie chcę tutaj wchodzić w jego wypowiedzi polityczne, bo mnie to nie interesuje. Natomiast oprócz tych rzeczy, które czasami mu się zdarzy powiedzieć, on sporo wypowiada się w wywiadach, jak i właśnie w tych tweetach, o designie tej gry. I on mówi to otwarcie, że on ma wizję tego, jak ten No Rest powinien działać. I jeżeli myśleliście, że Jonathan w Grinding Gear Games z Path of Exile 2 ma wizję i ona jest jakimś problemem w poe 2, to zagrajcie sobie w No Resta, zobaczycie, co to jest wizja. Bo jak ta gra w tej chwili działa? Celem twórców jest zrobienie w tej grze czegoś takiego, że jak to Thomas Mahler mówi, gracz loguje się codziennie i w każdej chwili ma coś w niej do zrobienia. To jest ten system Alive, który oni chcą stworzyć do tej gry. I to pod działanie tego systemu jest podyktowana cała masa mechanik z tej gry, które w tym patchu jeszcze dalej zostały przekręcone, że ja już sam nie wiem, jak mam odbierać tę grę. Czym ona docelowo ma być. To znaczy, z wywiadu wiem, co oni chcą osiągnąć. Oni chcą, żeby gracze eksplorowali ten świat, który wykorzystuje te istniejące lokacje, umieszcza w nich coraz to nowych przeciwników, tworząc nowe okazje do tego, żeby gracz eksplorował, generował graczowi questy, ale równocześnie wymuszał pewne zachowania na graczu. Tak jak na przykład właśnie to craftowanie. W wizji Thomasa Mahlera gracz ma sobie odpalić ten craft i mieć go skończonego w następny dzień, po to, żeby gracz był jakoś zmuszony do tego, żeby wykonywać pewne akcje, czy też żeby gra dawała takie jakby okazję do tego, żeby sugerować graczowi, żeby codziennie do niej się logował, bo zawsze jest coś nowego do zrobienia w tym statycznym świecie albo w tym mieście, które tam rozwijamy. I z tym wiąże się jeszcze więcej elementów, które jest w tej grze, jak na przykład to, że Niszczy nam się gear, gdy zginiemy. W wizji Thomasa Mahlera niszczenie gearu ma graczowi sugerować, że jest za słabe na lokację, więc powinien pójść do innego miejsca przyfarmić, żeby być mocniejszym, bo zniszczy się gear, więc się wycofaj. Nawiasem mówiąc, niszczy się też gear od śmierci od grawitacji. A jest tyle platformingu w tych nowych lokacjach, że często musiałem wracać do miasta po śmierciach z platformingu. Albo to, że mamy ograniczoną ilość przedmiotów, które musimy nosić naraz, co zmusza nas do rozbudowy tej bazy, żeby mieć ten storage space i zmusza nas do wykorzystania tych ichorów, które dostajemy za zabijanie bossów, żeby zwiększyć pojemność naszej postaci. I w jego wizji to są super elementy, które mają napędzać logikę działania tego świata. Niestety w moim odczuciu to prowadzi tylko do frustracji. I chyba tak jest rzeczywiście w odczuciu wielu graczy, którzy krytykują na przykład to, że w tej grze nie było do tej pory fast travelu do wszystkich lokacji, co teraz ma ponoć zostać dodane w nowym hotfixie. I ta wizja, jeżeli ktoś by się z tym zgadzał, istnieje rzeczywistość, w której bym to rozumiał. Ale mechaniki w tym patchu zostały tak zaimplementowane, że jest ciężko określić, co ja właściwie o tym myślę. No, jakby to wyjaśnić? Na przykład rozwój postaci. Przed tym patchem w wielu poprzednich filmach nawet chwaliłem trochę Noresta przez to, że oni idą w walkę w rzucie izometrycznym i dają rozwój statystyczny postaci, ale on jest bardzo stonowany. Dzięki temu mogą kontrolować to, jak rozwija się ta postać i nie będą najprawdopodobniej mieli tak dużych problemów jak Path of Exile 2, gdzie no, w wielu materiałach już to mówiłem, jak balans tej gry wpływa na te mechaniki metodycznej walki, że to się bardzo rozkracza w endgame'ie, bo im mamy większą moc postaci i jej modyfikacje, tym gorsze to powoduje efekty w tej metodycznej walce, gdzie musimy się skupiać na unikaniu umiejętności przeciwników po to, żeby przeżyć. No Rest też jest tak zdesignowany w systemie walki, ale te statystyki, tak jak mówiłem, były bardzo stonowane, gdzie nadal następował rozwój postaci i w endgame on tam wybuchał, no bo ta gra miała dodany endgame, że można było rzeczywiście rozwijać tą postać, ale generalnie rzecz biorąc, podstawowa progresja była dosyć stabilna w tej grze. Po tym patchu zmieniła się tożsamość tej gry. Bo ja bym to rozrysował na grafie, tak wcześniej myślałem, że No Rest to jest coś lekko przekręcone w kierunku hack and slasha względem Souls-like'a, do którego było bardzo blisko No Restowi, to teraz No Rest idzie jeszcze dalej niż gry inspirowane Soulsami, takie jak Nioh albo nawet Khazan, które mają bardzo dużo rozwoju statystycznego, który wpływa na moc postaci, ale nadal skupiają się na mechanikę walki. To No Rest idzie tutaj jeszcze dalej, bo te statystyki mają teraz ogromny wpływ na naszą postać. Bo przykładowo, wcześniej mieliśmy upgrade'y tierów broni, których było 3 i wymiana tych broni na jakby inne egzemplarze zmieniały ich movesety, ale nie było aż tak agresywnego skalowania tych broni. W tym patchu jest 16 tierów upgrade'u broni. Na głównej kampanii możemy zrobić ich 12, żeby dojść do 16 musimy robić endgame'ową mechanikę, która dropi nam te specyficzne potrzebne macy, żeby dalej to ulepszyć. A nadal to jest 12 poziomów ulepszeń broni. Do tego mamy system statystyk Soulsów, gdzie rozwijając odpowiednie statystyki zmieniamy parametry naszej postaci, gdzie mamy jednocześnie do wyboru statystyki ofensywne A po prostu siła, zręczność, w zależności od tego, jakim typem broni chcemy grać. I mamy statystyki defensywne, takie jak życie, czy na przykład carry weight, który jest oddzielną statystyką, który pozwala nosić cięższe zbroje, dzięki czemu mamy więcej armoru, więc jesteśmy twardzi. W tym patchu te statystyki mają ogromny wpływ na nasze obrażenia. To już zostało zhotfixowane, ale przed tym pierwszym hotfixem w tym patchu ludzie ogromnie narzekali na moc swoich postaci przez to, jak te statystyki wchodzą w interakcję z resztą systemu. O tych statystykach nawet główny twórca się powiedział, ale o tym za chwilę. Bo dalej, oprócz tych statystyk mamy afiksy na gearze, które znowu zostały zmienione w tym patchu, gdzie mamy specjalne currency, które dropi nam w dosyć sporej ilości, które zasadniczo jest targetowalnym chaos orbem z Path of Exile 2, który możemy wybrać zarówno pozytywne afiksy na itemie, jak i te negatywne i je przerolować. No abyśmy wybierali afiks i klikali na niego chaos orba w Path of Exile 2. Dokładnie tak tutaj to działa. Mamy pulę afiksów i te afiksy możemy łączyć w różnorakie kombinacje. I moc, którą dają te afiksy, również jest ogromna. I pamiętajmy, że te afiksy są przypisane do danych części gearu, które musimy ulepszać tym pierwszym systemem, który skaluje się do 16 poziomów. I dalej, przez to, jak jest skonstruowana ta gra, że oni chcą, żebyśmy wracali do tych lokacji, musi być w tej grze level scaling, którego obfuskacja została tutaj usunięta. Teraz widzimy wprost, jaki jest iLevel zone'u, na który idziemy. 30 poziom jest maksymalny. Przechodząc grę, te zony się zmieniają w bliżej nieokreślony sposób i skalują się razem z progresją naszej mocy. Efektem tego jest to, że w tej grze jest już tyle mechanik w różnoraki sposób wpływający na moc naszej postaci, że balans wymknął się całkowicie spod kontroli w sposób nawet nieporównywalny z tym, jak się wymknął z kontroli w Path of Exile 2. Porównuję teraz walkę z tym samym bossem przed tym patchem i po tym patchu. Miałem postać akurat na blisko poziomową do siebie, na tym patchu była troszkę mocniejsza, trochę zmieniłem kolejność, ale na tym przejściu miałem tam chyba 11 poziom i 21 siły, na tym drugim przejściu miałem 15 poziom i 27 siły, więc różnica była dosyć mała. W momentach miałem ulepszoną broń na ten sam poziom, dostępny dla mojej postaci w danej chwili. I widać to po samych liczbach, że przed tym patchem w tego bossa biłem po 10, po tym patchu bije od 60 do 80. Tak teraz działa skalowanie w tej grze. Ono jest tak agresywne, że w tej grze są momenty, gdzie ja bossa byłem w stanie zaklikać na dwa kombosy, przechodziłem do kolejnej lokacji, która była minimalnie wyższa levelem od tego, co robiłem przed chwilą i byłem tuszotowany przez wszystko na mapie. Balans moim zdaniem wymknął się całkowicie spod kontroli w tej grze. Dla mnie to jest niesamowicie zabawne, jak ten Thomas Mahler idzie na wywiad z Izaranem i on tak sugeruje, że <laughs> haha, Grinding Games ma problem, w Path of Exile 2 zrobili te mechaniki akcji z hack and slashem i teraz będą mieli problemy, żeby to zbalansować, hahaha. Podczas gdy problem balansu w No Reście w tej chwili jest dziesięciokrotnie większy niż jakikolwiek problem występuje teraz w Path of Exile 2. Balans po prostu eksploduje w tej grze. To idzie jeszcze dalej, że czytam jakiś tweet od tego Thomasa Mahlera, że on mówi, że teraz oni będą się starali usunąć statystyki z tej gry. Dlaczego? Bo ludzie nie umieją grać i robią złe buildy, przez co biją mało. Ja się z tym kompletnie nie zgadzam. Ludzie nie są głupi, tylko tak działa ten system, że skalowanie obrażeń, które musimy zadawać albo które będziemy przejmować w tych lokacjach, jest tak skokowe, że nawet gdy ja teraz rozdawałem statystyki w miarę optymalnie, to czułem te niesamowite skoki. No a jak ma ktoś zareagować, grając w tą grę, gdzie ma statystyki zarówno defensywne, jak i ofensywne na tych samych punktach pasywów. No, jeżeli to jest Souls-like, to ktoś jest nauczony, że idzie trochę w vitality, trochę w damage. A przez ten balans to tak się wymyka spod kontroli, że ciężko mi to jest nawet opisać. To jest totalny chaos, co się dzieje w tej grze. Ja mogę iść z jednego bossa, z którym się męczę, przechodzę zaraz od razu do drugiego, prawie go one-shotuję, idę do kolejnej lokacji, prawie jestem one-shotowany, idę na kolejnego bossa, znowu go prawie one-shotuję. Tak w tej chwili działa kampania w tej grze. To jest nieporównywalne z czymś takim jak na przykład Nioh albo Khazan, gdzie ten rozwój postaci tymi statystykami, on jest rozciągnięty na całą długość tej gry. A kampanię w tej grze, no Khazan mi zajął 35 godzin, a No Resta kampanię przeszedłem w 12. I No Rest praktycznie w żadnym momencie nie dał mi odczucia, że jestem teraz na odpowiednim poziomie mocy na daną walkę. Zawsze czułem się albo za mocny, albo o wiele za słaby. I to się wiąże jeszcze z dwoma dalszymi elementami. Pierwszy to sposób działania walki w tej grze. O ile Impact Hit jest świetnie zrobiony, same odczucie tej walki jest niesamowite, to mam lekki problem z tym, jak zdesignowani są przeciwnicy w tej grze. Może to jest związane trochę z pracą kamery, ale mam wrażenie, że sam design tych przeciwników, albo może ruchów, które mogą wykonywać, jest tak agresywny w kontekście tego, jak poruszamy się z tą kamerą, że to daje takie trochę dziwne uczucia podczas walki. Mam wrażenie, że wszystko w tej grze jest na jakimś trybie turbo, gdzie dosłownie każdy potwór ma jakiś doskok przez cały ekran, ma bardzo długie kombosy, przez które się trzeba rolować i nawet ja grając bardzo szybką bronią, no nie mogłem tego kontrolować na bieżąco, bo musiałem czekać na aż skończy się cały ten kombos. Co znowu wiąże się ze sposobem działania staminy w tej grze, który jest bardzo moim zdaniem nierówny. Nie wiem, z czego to wynika. Mam wrażenie, że czasami ta stamina od razu się zaczyna regenerować, a czasami trzeba jeszcze dłużej poczekać. Może to jest tylko moje jakieś dziwne odczucie, ale takie ta gra sprawia wrażenie. I to podczas walki z różnymi typami przeciwników. Większość humanoidów czy tych mutantów ma bardzo długie kombosy, z ogromną szybkością zmiany kierunków, z bardzo szybkimi doskokami. Naprawdę nie czuję spacingu w tej grze podczas walki i też na innych przeciwnikach, gdzie przykładowo wszyscy łucznicy mają prawie perfect aima i są połączeni z odskokami podczas tego strzelania, gdzie duże potwory mają bardzo długie kombosy i potrafią się obrócić o 180 stopni, żeby trafić się tym kombosem, jeżeli go źle zrolujesz. Jakby to powiedzieć, gra jest bardzo intensywna. Jest oczywiście przez to trudna i ten aspekt mi się podoba, że jest trudno, ale nadal wydaje mi się, że to jest trochę za dużo. No jednak na przykład gdy gramy w Soulsy, no to są te momenty też trochę uspokojenia, że walczymy z czymś prostszym, a potem pojawia się taki mini-boss, z którym jest większa walka. W No Reście ja gram na 100% skupienia praktycznie cały czas. Może to jest związane z tym skalowaniem zone'ów, że jest ciężko, że mi tyle te potwory biją. Może to jest spowodowane tym, że potwory nie respią się po naszej śmierci, dopóki w jakiś sposób nie zresetujemy tego zone'u, ale nadal mam wrażenie, że ta walka jest trochę zbyt high voltage pomiędzy bossami. Same bossy są świetne, o ile nie są walkami 1 vs 2, gdzie kamera świruje, ale nawet wtedy miałem bardzo dużo funu z walki z tymi bossami. Ale walka pomiędzy nimi Czyli lwia część tej gry, to znowu jest innym tematem, ile tutaj jest rzeczywiście bossów, a ile jest walki ze zwykłymi potworami. No lwia część tej gry chyba jest troszkę przesadzona. A jeżeli ja mam takie odczucie, to zjadł zęby na Souls-like'ach i Souls-lite'ach i różnorakich grach akcji. Jeżeli ja to czuję, to chyba rzeczywiście jest to troszkę przesadzone. Ale może to jest tylko moje odczucie. I drugim problemem, który wynika z tego skalowania systemowego, oprócz tego, jakie jest odczucie podczas walki, jest jakby sama interakcja z tym światem, jak to działa. Gdy ja grałem, nie było jeszcze fast travelu, teraz powiedzieli w hotfixie, że dodadzą fast travel, potencjalnie dodadzą możliwość ręcznej zmiany tierów świata. Nie wiem, czy to chodzi o zmianę i-levelu tych zonów, czy to ma być jeszcze jakaś inna, kolejna mechanika, ale generalne odczucie tej gry jest takie, znowu właśnie takie chaotyczne. Te zony jakoś się w dosyć niezrozumiały sposób skalują. Potwory czasami się respią, czasami nie. Nadal nie do końca rozumiem, na jakiej zasadzie to działa. Wydaje mi się, że po prostu trzeba zmienić zone i się wrócić i wtedy jest zrespione, ale z drugiej strony to daje takie dziwne uczucie, że podczas eksploracji zonu się nie respiły, ale wróciłem do tego zonu i już się zrespiło. Tak to ma działać? I tak samo jest to powiązane z tymi mechanikami zbieractwa tych resursów, że to się czasami nie respi, ale potwory się zrespią i wtedy twórcy sugerują, żeby zrobić ten nowy realm, czyli tak jakby założyć NG, które możemy wejść tą samą postacią i tam te zony nie są już zeskalowane, ale również miasto nasze nie jest rozbudowane i trzeba się zmieniać między tymi światami. Daje to uczucie takiej niechlujności. Nawet jeżeli oni dodadzą to skalowanie tych i-levelów, tych zonów ręcznie, że będzie można sobie to wybrać, to nadal mi się wydaje, że to jest... Ja rozumiem jakby ich cel, który oni chcą osiągnąć tym skalowaniem i ono jest pewnie potrzebne, jeżeli chcą, żeby te lokacje były reuzowane, ale daje to bardzo dziwne odczucia podczas gry. I właśnie ten reuse lokacji. To jest drugi raz, gdy przechodzę tą grę. No znowu zrobiłem wszystko, ale po jej przejściu ja już teraz mam odczucie, że jeżeli przykładowo kolejny patch by rzeczywiście znowu zmusił do zresetowania wszystkiego, to ja już bym chyba nie grał tego patcha. Szanuję to, że chcą spróbować to zrobić, ale jestem zdania, że bez losowo generowanych lokacji to się raczej nie uda. Zwłaszcza, że w tej chwili oni zmieniają głównie mob type'y. W endgame'owej mechanice dodają jakąś tam fioletową aurę, że są jeszcze inne mob type'y i spawnią nam bossa do zabicia, ale przez to, że topografia tego terenu nie zmienia się, no i te lokacje są po prostu takie same, no. Jeżeli je przejdziemy raz, no to już je poznaliśmy. Wydaje mi się, że bez dodania jakiegoś systemu, który by rzeczywiście bardziej zmieniał te lokacje, to się chyba jednak znudzi. A z tego, co ja przynajmniej rozumiem, z tego, co oni mówią, to oni raczej nie chcą, żeby to była gra na jedno przejście. Ale ten system, nie wiem, mnie to na razie kompletnie nie kupiło. I tak samo mnie nie kupiło przez ogólne jakby odczucie tego, jakie daje ta gra, że czym ona właściwie jest. Wcześniej to już był Souls-like z rozbudową bazy i z lekkimi mechanikami hack and slashowymi. No a w tej chwili to jest coś na rodzaj Souls-like'a z bardzo agresywnymi mechanikami hack and slashowymi, rozbudową bazy, bardzo dużą ilością platformingu na tych nowych lokacjach, z nastawieniem na historię, która jest grą singleplayerową, ale zmusza mnie do jakichś mega frustrujących zachowań, takich jak ta rozbudowa bazy z tym timerem, albo zmusza do cofania do bazy, żeby naprawić ten gear, albo odłożyć przepchany ekwipunek, bo nie wykorzystałem ichorów na rozszerzenie tego, co mogę nosić naraz, a jest masa chłamu, którą się zbiera na tych lokacjach, więc bardzo często trzeba Wrócić do ogniska, loading screen, wrócić do miasta, wejść do domu, loading screen, odłożyć te rzeczy, wyjść z tego domu, przeteleportować się, loading screen i można grać dalej. A jednocześnie ta gra ma daily questy, weekly questy i nie ma jeszcze online, więc jest to niesamowity, chaotyczny miszmasz. Miałem nawet teraz w planach zrobienie jeszcze drugiego filmu o tej grze, gdy już zrobię cały endgame, no bo w tej chwili przeszedłem kampanię, tylko go troszkę liznąłem, a wiem, że tutaj jest sporo różnych rodzajów broni do poznania, też te systemy jakby tam idą jeszcze troszkę dalej, że można dostosować te itemy, też to, że możemy dropnąć jakieś unikalne bronie, których miałem trochę, ale ich nie testowałem przez agresywne wymagania statystyczne, a respec jest dopiero w głębokim endgame'ie. To planowałem to zrobić, ale właśnie, na przykład zacząłem robić ten endgame, pojawiła mi się ta mechanika Pestilence w tej pierwszej plaży. Ona wymaga, że tam wyczyścić tą plażę i potem pojawia się boss. A boss pojawił mi się w jaskini, kompletnie ciemnej, która zmusiła mnie, żebym nosił pochodnie. I pojawił się ten boss w miejscu, gdzie jest głęboka woda, gdzie przy zwykłej walce z nim tego nie ma, przez co miałem heavy roll. I był w tak zamkniętym miejscu, że gdy zaczął robić swoje AOE wybuchy, które są jego mechaniką, to nie miałem kompletnie miejsca, żeby dodżować. I to był pierwszy spawn mechaniki endgame'owej w tej grze, która mnie niesamowicie sfrustrowała. Więc w tej chwili nie jestem pewny, czy mam w ogóle ochotę kontynuować ten endgame. Może jak znajdę czas, to wtedy pojawi się kolejny materiał o tym. Ale nadal to świadczy o tym, jaki jest chaos w tej grze. W tej chwili nie wiem, czy ja bym był w stanie zarekomendować tą grę. Na pewno bym ją zarekomendował przez tą grafikę, art style, feeling walki. Nie zarekomendowałbym jej przez optymalizację i mechaniki kamery, ale te mechaniki tej ich wizji, no mnie osobiście to w ogóle nie kupiło. I w tej chwili ja nie wiem, czy będę w ogóle wracał do tej gry, do jej oficjalnego wyjścia. Bo to, jak się zachowuje ten główny deweloper tej gry, że na przykład ostatnio była akcja, że napisał wiadomość na Discordzie, że przez złe recenzje na Steamie jest zagrożenie, że ich studio zostanie zamknięte, bo mają złe recenzje. Co spowodowało, że jego community zrobiło mu pozytywny review bombing. I pojawiła się masa artykułów, że no twórca mówi, że są zagrożeni. A potem napisał drugą wiadomość, że <laughs> haha, głupi żurnaliści wzięli jedną wiadomość z Discorda i już coś tam myślą sobie i robią artykuły. I zachowuje się tak, jakby ten review bombing to było super git, bo jest pozytywny dla gry. Jakby to zmieniało fakt, że to jednak jest review bombing. Nie wiem, po wypowiedziach tego dewelopera i tym, jak ta gra rzeczywiście wygląda, ja mam wrażenie, że on mówi, jaką niesamowitą wizję ma i jak niesamowite, unikalne, nieistniejące w ogóle w innych grach mechaniki są dodawane do tej gry, a ja po prostu czuję, że tutaj jest rzucanie byle czym w ścianę i zobaczenie, co się przylepi, i ta gra zmieniła się z czegoś bliżej Souls-like'a, coś w rodzaju Nioh Khazana, tylko gorzej zbalansowanego, z wizją, która w ogóle nie próbuje jakoś określić, czym ta gra rzeczywiście ma być i z tymi dziwnymi wymaganiami daily logowania do gry single player. Ja na razie tego w ogóle nie kupuję. Po przejściu tego patcha chyba jednak będę sugerował, żeby poczekać na release. I podejrzewam, że ja też tak zrobię. I to było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, bijcie na Twitcha. W ten weekend będę streamował Project Diablo 2, bo wychodzi nowy sezon. Ale na dzisiaj to tyle. Więcej kontentu wkrótce. Cześć.